Żyją w lesie małe duszki, które trzymają się dróżki. Mają miotły i szufelki, i do pracy są wielki. Duszki, duszki, duszki leśne, wstają co dzień bardzo wcześnie i ziewając raz po raz, zaczynają sprzątać las.
Dobrze, szybciej, szybciej, szybciej.
Piorą liście, myją ścieżki, a dookoła wszystko błyszczy. Muchomorą biorą wróżki, bo te duszki to książki. Duszki, duszki, duszki leśne, wstają co dzień bardzo wcześnie i ziewając raz po raz, zaczynają sprzątać las. Gdy ktoś czasem w lesie śmieci, zaraz duszek za nim leci. Zaraz siada mu na ręce, grzecznie prosi jeszcze więcej. Duszki, duszki, duszki leśne, wstają co dzień bardzo wcześnie i ziewając raz po raz, zaczynają sprzątać las.
Był sobie las, zielony las, a w lesie dużo zwierząt. Lecz, na, lecz, na, lecz, lecz nadszedł czas, gdy wszyscy wraz wołają głośno dosyć.
Mama na mnie czeka, nasz domek widzę z daleka. Powiem, że babcia dobrze się czuje. To mamę bardzo ucieszy, dlatego muszę się spieszyć. Ojej, jak tu brudno. Dlaczego ludzie tak śmiecą? Czy o porządku nie wiedzą? Dzień dobry. Kim jesteś? Dlaczego masz taką smutną minę?
Jestem Ziemia. Kiedyś życie na ziemi tętniło radością. Człowiek w przyrodzie żył samą miłością. Szczęściem była wiosna, piękna i radosna.
Lecz człowiek rzucił tej ziemi wyzwanie. To ja, ziemio, jestem twoim panem. Ty mnie musisz słuchać.
Dobrze, dobrze, Paweł.
Tak oto człowiek gospodarzy na ziemi. Tu betonowe domy, tam cuchnące rzeki. I olbrzymie fabryki, i odpadki, i śmieci.
Nie martw się ziemią, są jeszcze ludzie, którym bliska jest ochrona przyrody. Ja jestem Ekokapturek, tak mnie wszyscy nazywają. Kocham zwierzęta i przyrodę całą, nawet roślinkę małą.
Bardzo się cieszę, że cię spotkałem, lecz powiedz, co robisz sama w lesie, czy nie martwi się o ciebie mama?
Byłam u babci, bo była chora. Teraz wracam do domu, babcia już zdrowa. Bardzo się cieszę, dlatego do mamy się spieszę.
Co robisz, pszczółko? Chodzisz.
Co robisz, pszczółko, samotnie w lesie?
Pszczoły biły się z bólu.
Pszczoły się wiły się z bólu i tylko jęk słychać w ulu.
Bólu. Tylko jej. Co teraz zrobicie?
Co teraz zrobicie?
Szuka miejsca.
Szukam miejsca dla nas.
Dla nas. Powodzenia. Życzę ci.
Życzę ci powodzenia, pszczółko.
Powiedz dzieci.
Zobacz, jaki wielki lew.
Głośno.
Zobacz, jaki wielki lew. Sosny takie wysokie, aż sięgają obłoków. Jakie dęby potężne. Ale jak tu brudno, patrz.
Co robicie w lesie?
Sprzątamy las. Przyszliśmy zrobić porządek, ktoś musi zrobić początek.
Ten las był.
Ten las był kiedyś zielony, teraz sam się nie obroni.
Głośno.
Woła na pomoc człowieka i cała ziemia też czeka.
Biegniemy.
Biegniemy na pomoc kwiatom, zielonym drzewom i ptakom.
Czy wiesz, kapturku, że zieleń w mieście się już nie mieści? Nie ma ogródków w mieście, bo ciasnota doskwiera.
Nie ma. Dym ją dusi.
Dym ją dusi, a bruk ją ubiera.
Chętnie.
Chętnie bym wam pomogła, ale się spieszę do domu, bo mama się niepokoi.
Głośno wszyscy.
Pewnie już w oknie stoi.
Pomóż nam, kapturku. Chcemy zrobić tu porządek.
Hmm. Może mama nie będzie się gniewać, gdy się trochę spóźnię i przyjdę trochę później. Ona też lubi porządek. A jak to się wszystko zaczęło?
Zaczęło się wtedy, gdy dzieci strąciły gniazdo jaskółki, bo się bawiły na spółki.
Głośno.
Ludzie mówili, że ludzie mówili, że postęp technika to przyszłość, ale to nie jest wszystko.
Zapomniano, co w środowisku da ten postęp fabryki i huta.
Wszędzie dym, kurz i hałas. Tu nie da się żyć. Dziś nawet pszczoły nie mogą zebrać nektaru zdrowego. Nie będzie miodu pszczelego.
To, to prawda. Giną zwierzęta i rośliny, ginie las i nasze
Było pięknie na ziemi, gdy panowała przyroda. Teraz człowiek rządzi nad przyrodą, lecz dokąd te drogi wiodą?
My musimy to zrobić, abym ziemię ratować, więc tę ziemię ratujmy, zginąć jej nie pozwólmy.
Uw- uwaga! Dziś otrzymaliśmy od ludzi list. Ogłaszam zebranie na Leśnej Polanie. Za chwilę będzie ważne głosowanie. Czy przyjąć od ludzi do miasta zaproszenie, aby mogli ogłosić wiosny powitanie?
Kto jest za tym, aby pomóc człowiekowi, aby tak jak my w lesie mieć radość z tego, co wiosna niesie?
Trzeba pomóc.
Trzeba pomóc. Pewnie, pewnie.
Oczywiście pomożemy.
No więc dobrze. No więc dobrze.
No więc dobrze, wyruszamy. Wreszcie miasto tu poznamy. Ciągle w lesie i w zieleni, resztę świata poznać chcemy.
Dobrze, dobrze. Wprawdzie. Wprawdzie.
Wpra- wprawdzie dziadek mój narzekał, mówił, że stamtąd uciekał, że u ludzi nieciekawie, lepiej siedzieć w gęstej trawie.
Trzeba sprawdzić takie plotki.
Lecimy.
Polecimy, ocenimy.
Może tu już nie wrócimy.
Lecicie do miasta. A tu zbieramy śmieci. Jak tutaj jest brudno.
Dlaczego tak brudno, dlaczego tak szaro? Czemu tu nie pachnie wiosną?
Przecież na betonie kwiatki nie rosną.
A warto.
A warkot pojazdów nie zastąpi trzmiela, co tak ładnie w trawie śpiewa.
Przecie, przecież tu nie da się żyć w takim brzydkim świecie. Co wy na to ludzie, co wy na to powiecie?
Człowiek zdobywać chciał świat, lecz nie liczył strat. Zatruł wszystko wkoło, już żyć tu nie jest wesoło.
Już zwierzęta i rośliny nie chcą żyć tu z naszej winy. A tutaj słońce słabie świeci, dym z kominów ciągle leci.
Tutaj życie szare, nudne, wody w rzekach strasznie brudne, wszystko wokół zapylone, wszystko brudne, niezielone.
Uciekajcie, uciekajcie z powrotem do lasu, to my do was przyjść musimy, aby przyrodzie wbrew przemysłowej modzie.
Posiłki.
Gdy z wami przymierze zawrzemy, może zdążymy, może świat uratujemy.
Znów.
My musimy to zrobić.
Znów będzie.
Z, znów będzie zielona
Głośno.
Znów będzie ziemia życia pełna. Znów będzie czysto, kolorowo i dla wszystkich zdrowo.
My musimy to zrobić.
Piosenka.
Tyle śmieci jest na świecie, tyle brudu wokół nas.
Śmieci.
Wszędzie śmieci te znajdziecie, na porządki nadszedł czas. Niech się lasy zazielenią, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię, posprzątajmy świat. Niech się lasy zazielenią, śmiało, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię, posprzątajmy świat.
Głośno.
Czemu ludzie żyją w brudzie?
Parę głośno.
Cierpi łąka, cierpi las. Precz od śmieci, na porządki nadszedł czas. Niech się lasy zazielenią, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię, posprzątajmy świat. Niech się lasy zazielenią, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię, posprzątajmy świat. Kiedy razem posprzątamy, zdrowszy będzie każdy z nas. Bałaganić już nie damy, na porządki nadszedł czas. Niech się lasy zazielenią, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię.